Co to jest L O D? L O D, czyli Level of Details, po polsku poziom detaliczności. W wielkim skrócie jest to metoda stosowana w produkcji gier wideo, dzięki której jesteśmy w stanie zmienić jakość obiektów w zależności od ich odległości od gracza. Podam teraz prosty przykład z naszego życia. Załóżmy, że znajdujemy się na jakiejś górce. W oddali widzimy ogromny, przepiękny las. Widzimy pnie, korony drzew oraz większe gałęzie. Jednak nie jesteśmy w stanie dostrzec tych najmniejszych detali, takich jak pojedyncze liście, strukturę kory, małych gałązek oraz owadów chodzących po pniach. Widzimy tylko ogół lasu. W stu procentach jesteśmy w stanie zidentyfikować ten las, jednak nie poznamy jego szczegółów. Na tej samej zasadzie działa to w grach wideo. Po co nasze podzespoły w komputerze mają tracić swoją moc obliczeniową na generowanie detali, które i tak nie uświadczymy, gdyż same obiekty są po prostu za daleko. Dlatego powszechną metodą jest po prostu obniżanie ich jakości, ilości wierzchołków oraz poziomu detaliczności, tak aby jak najbardziej zyskać na wydajności. I tu pojawia się nasz system L O D, wspierany przez większość silników graficznych do gier, jednakże jest to dość stara, sztywna technologia, gdyż osoba modelująca obiekt musi sama zadbać o odpowiednie dopasowanie detaliczności obiektów podczas ich modelowania, tym samym tworząc nowe warianty jednego obiektu o różnej jakości, które podmieniane będą podczas gry. Rozwiązanie te wypierane jest powoli przez nowsze technologie, pozwalające na zmianę jakości obiektów dynamicznie podczas gry. Unikamy wtedy wariantów o różnej jakości, wystarczy nam model o jak najwyższej jakości, która będzie dynamicznie, samodzielnie obniżana podczas gry. Aktualnie technologia ta jest w trakcie wdrażania poprzez największe silniki graficzne, takie jak Unity oraz Unreal Engine. Jednak jest to dość obiecująca przyszłość. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że taki krótki, ale konkretny format Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, aby mnie wesprzeć. Jeszcze raz dziękuję i pozdrawiam.